Dzień dobry, witam bliźnięta na czytaniu horoskopu na miesiąc październik 2020. Witam panie, witam panów. Zapraszam też do obejrzenia filmu wstępu dla wszystkich zodiaków, w którym przedstawiam aurę całego miesiąca, która ma wpływ na wszystkich. Dobrze, nie przedłużając, w tasowaniu pokazały się nam pewne karty, które jeszcze przetasuję i będziemy tutaj ruszać z czytaniami. Najpierw panie. Panie spod znaku bliźniąt. Okej. No pięknie. Miesiąc się zaczyna pięknie. Przychodzi energia z września. Jakieś dla niektórych początki zawodowe fajne po jakimś nieudanym okresie. Dobrze. Ok. I teraz tak. Co niektóre panie, mamy tu taką historię, że część pań jak gdyby znalazła się w nowym miejscu pracy. Były to być może zmiany inicjowane we wrześniu. W październiku zaczyna się to wszystko rozkręcać, zaczynacie iść jak gdyby nową drogą, zdobywacie nowe przestrzenie. Świetnie. Możecie też, co niektóre z Was, pracować nad pewnym nowym pomysłem w październiku, w czymś, co być może z jednej strony troszeczkę przysporzy Wam kłopotów, natomiast Wy się tak tu łatwo, łatwo nie poddacie i super, bo będą tu fajne efekty. Natomiast niektóre są też rzeczy takie, że jakby było koniec początku. Taki jest przekaz. Czyli początek października miał być początkiem czegoś nowego, a zrobił się u niektórych końcem tak naprawdę. Ciężko to wytłumaczyć, ale generalnie niektóre panie włożyły w coś dużo pracy, co miało być właśnie nowym nurtem, nowym projektem, a on się szybciej zakończy, rozczaruje, niż wy przewidywaliście. I to już w miesiącu październiku, chociaż włożyliście dużo, dużo pracy. Więc tutaj będą pewne rozczarowania. Dla niektórych pań będzie bardzo, bardzo intensywny jak gdyby środek miesiąca, dlatego że będziecie tak naprawdę jedne pochłonięte pracą, będziecie tutaj też wyjeżdżać, konsultować, będziecie się dokształcać, będziecie prezentować, więc tutaj dużo, dużo też zawodowych spraw na fajnym, wysokim poziomie, będzie rozwój, będzie co robić. Niektóre panie skoncentrują się na rodzinie, skoncentrują się na roli matki, na roli żony, partnerki, na tym, co się dzieje w rodzinie ogólnie pojętej, czy tej małej, czy tej dużej, czy jeżeli chodzi o ród. Być może część z pań będzie się przeprowadzać i będzie albo inicjować tą przeprowadzkę, albo po prostu już pewne podjęte decyzje będą teraz, jeżeli chodzi o przeprowadzkę na nowe miejsce, kontynuowane w październiku, więc będziecie jak gdyby osadzać się na nowych miejscach. Niektóre będą wyjeżdżały poza też swoje miejsce zamieszkania, te takie rodowe, które znają, i będą zakładały jak gdyby też rodzinę na innej przestrzeni. O, być może pojadą za mężem, tak? Czy za partnerem, czy wyprowadzą się za mężczyzną po prostu do innego miasta, tak? W inne miejsce. Niektóre panie będą organizowały też albo spotkania rodzinne, albo takie wyjazdy jakieś, żeby też z tą rodziną pobyć sobie, tak? Więc tu takie jeszcze też nowe pomysły będą w tym kierunku, żeby na przykład rodzinę też scalić, żeby poświęcić się trochę też roli właśnie mamy, roli partnerki, więc fajnie. No, słuchajcie, niektóre z Was, panie, będą w ogóle miały śluby. Będą miały po prostu śluby, będą się pobierać, będą zawierać związki, będą te związki przechodzić na wyższy poziom zaawansowania, że tak powiem, tak? Czyli tutaj już wyższe poziomy, już nie chodzimy ze sobą, ale na przykład mieszkamy, tak? Czy nie mieszkamy, ale powiedzmy podejmujemy jakieś decyzje, gdzie będziemy tworzyć wspólne gospodarstwo domowe, tak? Wspólny dom. Być może będą decyzje wspólne o tym, by poszerzyć swoją rodzinę, tak? O dzieci, więc takie pomysły też tutaj będą pary miały. Na pewno jest tu w tej kwestii rozwój, jeżeli chodzi o związki, o emocje. To jest też fajnie, bo jest dużo, dużo się dzieje w związkach, ale dzieje się bardzo pozytywnie, dzieje się bardzo mądrze. Decyzje, które są podejmowane, podejmowane są wspólnie dla dobra. Po prostu panie są zadowolone, szczęśliwe, widzą, że są we właściwym miejscu, we właściwym czasie, z właściwymi osobami. Na pewno tu są takie niektóre historie, więc fajnie. Co jeszcze? Niektóre z pań będą ruszały też, znaczy będą zmieniały pracę, bo tak niektóre będą się wyprowadzać, więc też będą może szukały pracy zupełnie w innym miejscu. Być może będzie to też praca wyjazdowa, gdzieś będzie trzeba dojeżdżać. Niektóre z pań będą prowadzić firmę rodzinną lub będą pracować u rodziny lub będą po prostu czuć się w miejscu pracy jak wśród swoich, czyli będzie tam taka rodzinna atmosfera. Część pań podejmie zupełnie inne decyzje, zupełnie nowe, zupełnie takie, których właściwie nikt się może po nich nie spodziewać, bo po prostu zrobią sobie odpoczynek od pracy. I albo niektóre mogą podjąć taką decyzję, że słuchajcie, nie, ja już mam dosyć, ja już na razie nie będę, ja muszę sobie zrobić przerwę, ja muszę sobie przemyśleć parę spraw, ja muszę odpocząć, ja zbyt intensywnie pracowałam, oddałam się tam duszą i ciałem w tym miejscu, ja nie widzę już tam celowości, po prostu, a ja nie będę szukała też czegoś nowego, potrzebuję dystansu, potrzebuję zmiany wizji tutaj swojej ścieżki życiowej i ja muszę trochę odpocząć, robię sobie reset, sobie przemyślę, zobaczymy, co z tego będzie, zobaczymy, co nowego znajdę, czy co przyniesie mi życie, więc takie też będą tutaj zaskakujące rzeczy. Niektóre panie po prostu będą brały też urlop w pracy, czy będą właśnie organizowały te wycieczki czy podróże, więc tu będą jakieś też takie krótkie przestoje. Niektóre panie będą bardzo tak też jakby powiedzieć, zdroworozsądkowo podchodzić do pewnych rzeczy związanych właśnie z pracą, typu dobrze, mam to, co mam i ja już nie będę dalej wychylać, to mi wystarczy. Nie będę też na przykład wchodzić w żadne projekty, bo to znowu grozi nieprzespanymi może nocami, może za dużo stresu, może za dużo wezmę na siebie odpowiedzialności. Wystarczy to, nie będę się mieszać. Też są takie sytuacje i okej. I to będzie dla Was dobre, bo w sumie sobie stworzycie też swoją taką oazę spokoju i komfortu psychicznego w tej pracy, tak? I finansowo. Dobrze. Teraz tak. Co jeszcze? No, generalnie cały czas i tak w większości pokazuje mi się w ogóle ważny dom, ważna rodzina, ważne wszystko to, co się wkręci wśród rodziny, rodu, waszych decyzjach, przyszłości, powiększenia, mówię, tej rodziny, czy właśnie wyjazdu z rodziną, jakokolwiek. I teraz tak, mam tu jeszcze coś takiego, że <clears throat> niektóre z Was, słuchajcie, będą jak gdyby powiększać, podejmować, przepraszam, decyzję, na przykład o dzieciątku, ale będzie trzeba to, słuchajcie, właśnie zrobić na spokojnie, na luzie, bez stresu, może na jakimś cudownym wyjeździe, może w jakimś zorganizować sobie jakiś spa, tak? Może jakiś fajny weekendzik, gdzie tam będzie można po prostu jak gdyby zorganizować jakieś cudowne chwile, tak? Relaksu, plus tutaj odpowiednio osiągnąć cel, więc takie historie też tutaj fajne są. No i dobrze, bo to Was na pewno ucieszy, na pewno tutaj też zbuduje nowe też fajne więzi z partnerem. No i też, no oczywiście co niektóre tutaj też panie no na pewno tutaj ten cel osiągną. Fajnie. Widzę też, niektóre będą musiały jak gdyby przeprowadzić też jakieś na przykład badania w związku z tym, tak, lub jakieś są rzeczy, które muszą też zmienić w podejściu. Tu chodzi głównie o myśli, słuchajcie, w tym właśnie, żeby powiększyć tą rodzinę, tak? Bo są pewne blokady, są pewne lęki, są pewne rzeczy, które trzeba uzdrowić, wypuścić i żeby się zadziała pewna historia, to po prostu tu trzeba troszeczkę popracować nad tym, trzeba po prostu zaprowadzić pewne zmiany, tak? Właśnie wyspokoić się wewnętrznie i to się uda. To się tutaj uda, więc warto wykonać tą pracę, więc tutaj pracujemy z umysłem, z myślami, tak? Z kierunkowaniem energii. Dobrze, niektóre panie będą jeszcze jakby się informowały na wiele tematów związanych też i pozyskiwały informacje związanych właśnie z rodziną i no wszystko się właściwie kręci tutaj wkoło tego, panie bliźnięta. Bardzo dużo jest takich energii. No na pewno jeszcze będą też jakieś, szykują się w październiku jakieś imprezy rodzinne, być może dowiecie się też jakichś bardzo przyjemnych wiadomości, które też pozytywnie na Was wpłyną, jeżeli chodzi właśnie o rodzinę, czy bliskich, czy znajomych, czy przyjaciół, więc też będą takie sytuacje. Generalnie miesiąc bardzo ciekawy, bardzo rodzinny, bardzo ubrany w fajne, pozytywne emocje. Kończy się taką dobrą energią pewności, stałości, obfitości, takiego, wiecie, szczęścia i spokoju. No i pięknie. Uważać proszę tylko na jakieś sytuacje, w których może być troszeczkę na przykład nerwowości i wtedy krew Wam się tu zaburzy, że tak powiem. Być może tutaj też będzie trzeba trochę jakieś badania morfologiczne zrobić, badania krwi różne też. Być może będzie trzeba popracować, słuchajcie, z układem też oddechowym, bo mogą być jakieś wirusówki, mogą być jakieś nieżyty, trochę przewlekłe, trochę się tak, nie będzie to trwało, wiecie, 3-4 dni, tylko u niektórych no, może nawet i potrwać z 2 tygodnie, więc tutaj trzymać się ciepło, uwaga na przeciągi. Możecie też, słuchajcie, dostać, zarazić się właśnie jakimiś takimi nieżytami, chorobami tutaj, jeżeli chodzi o takie sprawy właśnie gdzieś na imprezach, gdzieś urodziny.
Więc też uważać, gdzie idziecie, podpytujcie, czy ktoś nie jest chory, czy jakieś dziecko nie ma kataru, bo to od tego się zaczyna, a potem dorosły może gorzej to przejść, więc tutaj uważajcie. Co jeszcze tak zdrowotnie, to słuchajcie, czasami mogą Wam przejść takie migrenowe bóle, to jest ze stresu, słuchajcie, to jest z pewnych obciążeń, które może Wam coś tam jeszcze też dopaść, być słabszy dzień, słabsza chwila, więc coś Wam się tam jeszcze odklei, przypomni, więc tutaj mogą być jakieś takie kłucia czy nerwobóle. Dobrze, tak bym miała chyba dosyć historii tutaj dla Was. Życzę cudownego miesiąca, życzę tutaj powodzenia w tych cudownych planach rozwoju i rozrostu rodziny. Wszystkiego co najlepsze i dziękuję Paniom. Świetnie. I teraz przechodzimy do panów. Potasujemy karty. Och, jak ładnie, aż wyskoczyło. No słońce. Panowie bliźnięta są szczęśliwe, osiągają jakieś sukcesy. Jest coś po ich myśli. Dobrze, pięknie. Jak energicznie. Chyba że są jakieś nerwusy jeszcze. Tacy, wiecie. ADHD-owcy. Dobrze, panowie. No nie no, szczęście Wam tu będzie sprzyjać. Chociaż no niektórzy tutaj marzą sobie, marzą o szczęściu. Marzą dla siebie o czymś miłym. Dobrze. No, początek miesiąca taki, słuchajcie, panowie, jest tak. Trochę na smutno, trochę nostalgicznie, trochę rozpamiętywania, trochę cofania się, co utraciliśmy, dlaczego, po co, co zrobiliśmy źle, jak to wygląda, czy to nasza wina, czy nie nasza, co mogliśmy zrobić, czego nie zaniechaliśmy, dlatego, żeby być szczęśliwym, czy żeby zawalczyć o szczęście, tak? Tu pewne rzeczy jakby też u niektórych z kolei odchodzą, powiem Wam, te energie takiego smutku, jakiegoś rozczarowania, jakiegoś braku, tak, miłości, braku emocjonalnego też u niektórych odchodzą i zaczyna świecić słońce w emocjach. Zaczyna się coś dziać, co najpierw odczuwacie, słuchajcie, jak gdyby wewnętrznie, bo powiem Wam, że jeżeli typowo nie pokazuje się tu żadna kobieta, ale pokazują się też energie takie bardzo, wiecie, tajemnicze, takie wymarzone, No, bardzo tutaj ciekawa sprawa z panami bliźniakami. Powiem Wam też, że w środku miesiąca mniej więcej niektórzy z Was będą mieć jakieś do czynienia z jakimiś sprawami sądowymi, urzędowymi być może. Słuchajcie, albo Wy coś kombinujecie, żeby coś zagmerać w sądach, no to tutaj uważajcie, żeby tu prawda nie wyszła gdzieś na jaw i nie było po Waszej myśli, dobra? Bo tu jest troszeczkę dużo, dużo jakichś spraw zakrytych, tajemnic i jeżeli coś nie ma wyjść na jaw, to Wy tu no dobrze zakombinujcie, miejcie dobry plan, bądźcie sprytni, żeby coś nie wyszło, dobrze nad tym pracujcie, bo miesiąc kończy Wam się dobrze, kończy Wam się po prostu spełnieniem marzeń, zresztą Wy jesteście kuci na cztery tutaj łapy znaczy tak, kuci na cztery kopytka, spadacie na cztery łapy, o może tak. Ale tutaj dobrze, dobrze sobie wszystko zaplanujcie, słuchajcie, bo jak gdyby przeciwnik nie śpi, tak? Bo niektóre historie mogą być takie z kolei, że zostaniecie gdzieś oszukani. Coś Wam obiecano, być może macie do podpisywania jakieś umowy, być może będzie coś w październiku, na co liczycie, że będzie dobrą na przykład propozycją finansową, dobrą współpracą, przepraszam, a tu tak trochę nie do końca jest. Wy dobrze wszystko czytajcie, wszystkie dokumenty, sprawdzajcie dokumenty, pilnujcie dokumentów, czytajcie wszystko dokładnie, żeby nie było problemu, dobra? Bo tu ktoś może coś zagmatwać. Ja nie mówię, że świadomie, ale tak, może być coś też niedopatrzone, może być coś niedopilnowane. Więc to są takie historie. Część panów, no słuchajcie, wy się też dowiecie jakichś prawd. Przed wami odsłonią się jakieś sytuacje. Wy z czegoś zdacie sobie też sprawę. Wy dostaniecie niektórzy po prostu jak gdyby, nie wiem, olśnienia, tak? Obudzenia. I wewnętrznego, i przyczyn zewnętrznych również. Coś, co spowoduje, że spojrzycie zupełnie w inną stronę. Dostaniecie też nadziei, dostaniecie energii do pracy, do rozwoju.
Tutaj też dużo Wam pomoże w tym intuicja, ale dużo pomoże Wam też Wasz intelekt, inteligencja Wasza, tak? Błyskotliwość. Więc tutaj, żeby też wywąchać pewne sprawy. No niektóre sprawy przyjdą do Was same jak gdyby, tak? I się okażą. Natomiast niektóre sami wywąchacie na Waszą korzyść. Tutaj będzie ku Waszemu rozwojowi, ku spełnieniu marzeń. Także fajnie. Co jeszcze? Niektórym panom po prostu będzie też trzeba tutaj więcej równowagi, więcej takiego dystansu do życia, więcej, słuchajcie, trzymania, wyważania spraw, wyważenia opinii, być może jakiś też wśród rodziny jakich rzeczy, które trzeba rozwiązać, rozwikłać, nad którymi trzeba się pochylić trochę, wyprostować pewne sprawy, tak? Które trzeba niektóre wywalczyć, przewalczyć, być może poinformować się jeszcze wiele, bo tu też takie sprawy mogą wchodzić w grę. Niektórzy panowie bliźnięta no, będą też być może tutaj zaczynać nową drogę życia, być może będą rozstania, tak? Będą rozwody, będą zupełnie też szli w innym kierunku, bo pewien etap się u nich życia kończy. Natomiast to też jest do czegoś potrzebne, słuchajcie panowie, tak? To też jest do czegoś potrzebne. Uważajcie też na pewne, mówię, tajemnice, żeby ktoś was też nie wmanewrował i żeby ktoś nie było jakichś plotek, oszczerstw w waszym kierunku w związku z tym, tak? Też, bo to jest też potem niepotrzebne są takie sytuacje, więc starajcie się jak gdyby współpracować, starajcie się tutaj wychodzić w tą drugą stronę łagodnie, tak? Przy tych sytuacjach. Dobrze. Teraz tak, niektórzy panowie, mamy